Kilka słów na taką doniosłą uroczystość zaślubin Pawła i Pauliny. Mądrości nabieramy sami poprzez różne media, uczymy się, ale ostatecznie gdzieś człowiek mówi w pewnym momencie: brakuje mi już koncepcji na życie. Próbowałem wszystkie sposoby, takie autorytety i jednak nie zrealizuje się to, co pragnę. I chyba w wypadku miłości małżeńskiej, narzeczeńskiej w ogóle kończą się koncepcje ludzkie i wypalają się serca i zostaje nieraz i smutek. Ale kiedy człowiek podejdzie do Pana Boga i powie: Panie Boże, a może pokornie poproszę Ciebie, poucz mnie o miłości. I dziwna rzecz się dzieje, Pan Bóg uczy nas miłości.
Far with the rest it fades. The end of love, the end of love. Will we find love at the end of love? The end of love.
A obrazem miłości jest dom, ale ten dom obrazuje także i budowanie miłości małżeńskiej. Dom zbudowany dobrze, z konstrukcją dobrą, wytrzymuje i próby czasu. Miłość zbudowana na Bogu wytrzymuje wszelkie próby i trwa nieustannie. A wasze serca i każde ludzkie serce pragnie autentycznej, prawdziwej miłości.
Will we find love? The end of love, the end of love. Will we find love at
Prawdziwa miłość, ta skała, na której budujecie teraz, na mądrości Chrystusowej, na sakramencie, nigdy nie ustaje. Tak człowiek patrzy i myśli: Panie Boże, wśród swoich przymiotów, które dałeś nam, każdemu z nas, jest co? Wierność. Pawła i Pauliny. Niech Bóg wam błogosławi. Skoro zamierzacie zawrzeć sakramentalny związek małżeński, podajcie sobie prawe dłonie i wobec Boga i Kościoła powtarzajcie za mną słowa przysięgi małżeńskiej.
Ja, Paweł, biorę Ciebie, Paulino, za żonę
Ja, Paweł, biorę Ciebie, Paulino, za żonę i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską
i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Ja, Paulina,
Biorę Ciebie, Pawle, za męża
biorę Ciebie, Pawle, za męża i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską
i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela. Małżeństwo przez was zawarte. Ja powagą Kościoła katolickiego potwierdzam i błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
It's a shot in the dark, and the odds are stacked. Baby, you hit me so hard, like a heart attack. She may be out of my league, I may be out of my mind, but I'm ready to jump now, I'm ready to fly. 'Cause it's a shot in the dark, and the odds are stacked. Baby, you hit me so hard, like a heart attack. She may be out of my league, now I may be out of my mind, but I'm ready to jump now, I'm ready to fly. So if the planets align and the stars they shine just right, I might take you home tonight. Tonight, come on, tonight, dance with me tonight, tonight till dawn. My night, gonna see tonight. So come on, tonight, dance with me tonight, tonight till dawn. My night. We've been dancing with our eyes from across the room.
Żuczekfilm Studio.